Dzień dobry. Ja dzisiaj tak mniej może będę opowiadać o kwiatkach, ale przejdziemy się rabatkami, na których jest jeszcze bałagan, ale zawsze mówię, nie zbieram liści do końca. Dużo mam pytań, Kasia, gdzie to posadzić? Wiecie co? Nie ma odpowiedzi, gdzie to posadzić. Musielibyście podać, jaką macie glebę, czy ona jest ciężka, czy jest przepuszczalna, żeby rośliny, na przykład te, co nie lubią zalegania zimą wody, czy będą sobie tam rosły. U mnie nawet hosty rosną w pełnym słońcu. Ale ja, kochani, mam ziemię tak gliniastą, ciężką, że w czasie suszy utrzymuje mi wilgoć. Pełne słońce rośliny oczywiście, jak są takie bardziej cieniolubne, potrafią listki zemdleć, ale się podniosą, jak tylko słoneczko lekko się tam schowa za drzewa. Także ciężko jest Wam doradzić, co posadzić. Ja nawet, zobaczcie, tutaj jest w tej chwili, to jest pełne słońce. No akurat tutaj rośnie nam obrazki włoskie. Mamy języczki i tam, zobaczcie, ta kępka to są floksy. Dają radę w półcieniu. A mój półcień to oczywiście drzewa liściaste. Teraz na pełnym słoneczku, można powiedzieć, jak wyjdzie, <laughs> rosną tutaj krokusy. Ale latem bym ich tutaj na przykład nie wsadziła, bo chodziłabym po rabatkach i myślała, no kurde, nie, tu jest cień, to one mi nie zakwitną. Kwitną. Chyba że tutaj by były iglaki, to mi nie zakwitną. U mnie w tej chwili są wykopy koło domu i mogę Wam pokazać, zobaczcie. To mam na głębokości może 40 cm. Jest to glina. Nawet niedaleko nas jest kopalnia gliny, najczystsza u nas tutaj. I ona mi trzyma właśnie tą wilgoć. Inni mają, tak jak niedaleko co mieszkałam, to jest 30 cm ziemi, a pod spodem czysty żwir. Też mamy kopalnię. Z drugiej strony mieliśmy, przepraszam, kopalnię żwiru. Druga sprawa u mnie. Dlaczego rośliny, które idą na półcień, wytrzymują w słońcu? Tu mamy oczko wodne. Rybki widać już się zaczynają wychodzić do góry. I te oczko wodne, żeby wyczyścić, cały czas musi chodzić pompa. W tym oczku są małe trzy źródła, które nawadniają, można powiedzieć, ogród, bo oczywiście tutaj drzewa jak wierzba czy czereśnie wciągają w korzenie tą wodę, ale oczko wodne, zobaczcie, bez żadnej folii, nie jest sztuczne, tylko taki zbiornik retencyjny, ponieważ zbiera nam się tutaj nadmiar wody. Dlatego nie mogę Wam na stówę powiedzieć, posadź na pełnym słońcu.
Na pełnym słońcu u mnie rosną prymulki. Latem na przepuszczalnej glebie, kochani, nie dadzą rady, jeżeli nie będziecie podlewać. Są osoby, które mają działkę daleko i nie są codziennie, a przyjdą te upały po 30, czekam na nie i będzie trzeba podlewać. I niestety prymulki mogą nam zniknąć. A więc jeżeli macie bardzo przepuszczalną ziemię, polecam prymulki właśnie sadzić pod drzewami liściastymi, żeby teraz miały bardzo dużo słońca, a później jednak te drzewa nam zacienią tą glebę i nie będzie ta woda tak parowała szybko. Dużo się nauczyłam i widzę, że nieraz podręczniki strasznie kłamią. Podręczniki, nie podręczniki, tylko sprzedawcy, że dana roślinka sobie poradzi na danym terenie, ale nie znają waszych ogrodów, waszego miejsca zamieszkania, gdzie macie ogród, czy jest tam ziemia ciężka, czy lekka. Także, kochani, sami musicie sobie, może nie dobierać rośliny, bo ja też bym chciała wszystkie, a nie mogę, ale sami musicie znaleźć sobie po prostu miejsce, czy dana roślina sobie rośnie. Tam mam tojad bardzo późny, fioletowy i on na pełnym słońcu mi nie dawał rady. A tutaj w półcieniu, ponieważ paulownia dostanie liści, daje radę i mi po prostu nie wysycha, jak są te upały. Na pełnym słońcu niestety nie dawał rady. Bardzo podobają mi się trawy pampasowe. Nawet jak robiłam sobie wzniesienia, nie wytrzymywała mi zimy. Mimo lekkiego ścinania, żeby ją nakryć, też nie dawała, rozsadzało, a sąsiadka 300 metrów dalej na trawniku trawa pampasowa pięknie rośnie. Ma inną glebę, mimo że to jest 300 metrów. Także nawet jak weźmiecie z pół kilometra dalej mieszka znajoma, weźmiecie od niej kwiatka, ale to nie znaczy, że u Was w tym samym miejscu ten kwiatek będzie rósł. Minus ciężkiej ziemi to oczywiście mech. Potem można poznać, że ziemia trzyma wilgoć i ten mech ma szansę się rozrosnąć. No ale oczywiście sypiemy albo dolomit, albo mączkę bazaltową. A ja jestem teraz na wzniesieniu od trawnika jakieś 60 cm, żeby juki mi rosły. Inaczej oczywiście by mi gniły, bo one nie lubią, nie są osłaniane niczym. Mamy variegata, bo jak były sadzone niżej, gdzie woda, tak jak w tym roku na przykład, deszcze padają, zima, nie ma mrozów, tylko pada deszcz, no to po prostu mi je od dołu rozsadzało i gniły. A ktoś powie, a ja posadziłem, mi przezimowała, a tobie nie chce. No właśnie o to chodzi.
Każdy ma inne warunki. Każdy inaczej mieszka. Jedni mieszkają w zabudowach szeregowych, gdzie wiatr nie dociera i nie mrozi. Mi laurowiśnia pięknie rośnie. Mam ją bardziej osłoniętą, bo obok mamy budynek, a obok mieszka teściowa. Co roku jej marznie, bo jest przeciąg. Także dużo jest czynników, czy roślina będzie nam rosła. Jeżeli nie, to przesadzamy. Jeżeli próbujemy kilkanaście razy, czyli nie nadaje się na nasz ogród, więc warto zrezygnować z danej rośliny albo po prostu zrobić jej idealne warunki. Albo dosypać żwiru. No u mnie akurat nie ma możliwości, bo musiałabym przywieźć dwie, trzy wywrotki. Nie no, żartuję z tymi wywrotkami, ale mam takie roślinki, które wytrzymują. A jak nie wytrzymują takich ciężkich moich warunków, ciężkiej gleby, to je po prostu zabezpieczam. Coś za coś. Chcesz mieć roślinkę, tu akurat mamy kalmię, wystarczyłaby na suchej ziemi, wystarczyłaby tylko doniczka. No ja, kochani, nie mogę, mimo że jest nakryta, zobaczcie, jaką wilgoć mi trzyma ziemia. Mimo że nakryte, chronione przed deszczem, ta glina pod spodem 30, 40, nawet 50 cm, zależy w którym miejscu, nie pozwala tej wodzie wsiąknąć w glebę, no i rozwala nam korzenie. Kolejnym plusem ciężkiej ziemi jest to, że nasionka, gdy spadną na ziemię, tu na przykład deszczyk przyjdzie, wbije, przyjdzie wiatr, już mi jej tego nasionka nie zabierze, tylko to nasionko zacznie kiełkować, tak jak tutaj mamy przepiękną, zobaczcie, śnieżycę wiosenną. Ale walka z mchem cały czas trwa. Muszę, bo inaczej ten mech by mnie do końca wiosny zasłonił moje rabatki. A więc, kochani, jest bardzo dużo czynników, żeby nam kwiaty rosły. Mimo że sąsiad obok ma i ładnie rośnie, u nas nie chce, czyli coś jest nie tak. Musimy sami ją przenosić, przerzucać. Dokładamy albo żwiru, albo po prostu chronimy je przed wilgocią. Jeżeli mamy ciężką glebę, chronimy je przed wilgocią. Tutaj kwitnie nam runianka japońska. No, także uczcie się sami, kochani. Naprawdę na własnych błędach sama się nauczyłam. I nie każda roślina rośnie w półcieniu, tak jak piszą sprzedawcy, bo lepiej sobie radzi na słońcu. Ale u mnie radzi sobie na słońcu lepiej, ponieważ mam glebę ciężką, która trzyma im wilgoć. Dobra. Dzisiaj tak mało kolorowo.
Ale siewki są, zobaczcie. <laughs> Dziękuję Wam, kochani, za obejrzenie. I mam nadzieję, że nie będziecie się poddawali, będziecie próbowali, bo warto znaleźć idealne warunki, polepszyć. A jak nie, no cóż, trzeba zrezygnować z danej roślinki. A więc jedynie mogę Wam podpowiedzieć, gdzie u mnie rośnie. Ale pamiętajcie, każdy w ogrodzie ma inne warunki, inne tworzy nawozy, daje. Nie sadzi drzew, ja sadzę, mam dużo cienia. I u mnie wszystkie kwiatki, które rosną teraz, są zadowolone. A Wam życzę idealnej ziemi. Do usłyszenia, cześć.